Cześć! Dziś przeniesiemy się na chwilę do Korei i przygotujemy słynną kawę dalgona. Kawę, która w roku 2020 wbiła się przebojem do social mediów, stała się takim wiralem i kawę, która znana jest jako kawa koreańska, a tak naprawdę z Korei nie pochodzi. Napój, który dziś na całym świecie znany jest jako koreańska kawa dalgona, przygotował po raz pierwszy w roku 1997 w swojej kawiarni w Makau Leong Kam Hong, który przyrządził tę kawę na polecenie dwójki turystów. Kawa weszła do menu jego kawiarni i przeszła bez większego echa aż do roku 2004. Wtedy to kawy spróbował Chow Yun-fat, aktor, od którego imienia i nazwiska zaczęto tą kawę nazywać. Kawa zyskała taką lokalną popularność, ale cały czas mówimy o popularności w Makau. Wszystko zmieniło się jednak w styczniu 2020 roku, kiedy w koreańskiej telewizji KBS2 miała miejsce emisja programu Najlepsze przepisy gwiazd. W programie tym Jang Il-woo, koreański aktor, był w Makau i spróbował właśnie tej kawy. Zachwycony Jang Il-woo porównał smak bardzo słodkiej kawy do słynnych koreańskich ciasteczek dalgona i mimo iż ciasteczka te do jej przygotowania nie są wykorzystywane, dziś nazywana jest kawą dalgona. Do przygotowania kawy dalgona potrzebować będziecie jedynie mleka, cukru, kawy rozpuszczalnej oraz wrzącej wody. Jeśli chodzi o mleko, może być to mleko zimne albo gorące, kawa w dwóch wersjach występuje. Jeśli będziecie chcieli przyrządzić ją na zimno, to wtedy możecie wszystko to wzbogacić jeszcze o kostki lodu. Aby przygotować kawę dalgona, należy połączyć ze sobą w równych proporcjach cukier, kawę rozpuszczalną oraz wrzącą wodę. W programie, który przyczynił się do popularności tej kawy oraz w miejscu, gdzie ją wymyślono, robi się to podobno ręcznie. W takiej filiżance potrzebne jest około 400 takich machnięć łyżeczką. Jeśli chcecie kawę przygotować szybciej, to możecie wykorzystać taką ręczną trzepaczkę albo podobnie jak ja dziś zrobić to za pomocą miksera. Ja w tym momencie więc odstawiam sobie filiżankę, biorę wyższe naczynie i w równych proporcjach wrzucam do niego cukier, kawę rozpuszczalną oraz wrzącą wodę, a następnie uruchamiam swój mikser i robię taką piękną piankę. Początkowo wszystko będzie miało dość ciemny i intensywny kolor, ale z czasem, gdy składniki będą się ze sobą łączyć i będą zmieniać się w taką fajną piankę, przyjmie ona dość jasny kolor. W momencie, kiedy wszystkie składniki są już ze sobą połączone, do szklanki możemy dodać mleko, a następnie wykończyć to wszystko za pomocą tej bardzo słodkiej kawowej piany. I proszę, kawa dalgona jest już gotowa. Przed wypiciem powinniście ją jeszcze solidnie zamieszać. Jest bardzo słodka, ale ona powinna być taka słodka, powinna być podobna do ciasteczek dalgona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i dzięki niemu nie tylko będziecie umieli przygotować kawę dalgona, ale będziecie wiedzieć, że tak naprawdę nie pochodzi ona wcale z Korei. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli spróbujecie zrobić taką kawę u siebie w domu, napiszcie mi, jak Wam smakowała, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, zostawcie również suba. Dzięki, cześć!